Koronawirus nie ustaje. Wciąż pojawiają się doniesienia o kolejnych zakażeniach. Tym razem zachorował Zygmunt Solorz-Żak. Jak się czuje znak zapytania. Pandemia koronawirusa trwa nieprzerwanie od początku roku. Choć wszyscy mieliśmy nadzieję, że jej tempo zmaleje, to niestety ostatnie doniesienia mówią o tym, że przybiera na sile. Cały świat zmaga się z groźnym wirusem, w tym również Polska. Niestety padają niechlubne rekordy, tak jak dziś, kiedy to Ministerstwo Zdrowia poinformowało o ponad sześć przecinek pięć tysiąca aktywnych zakażeń oraz sto szesnaście zgonach. Niestety koronasceptyków nie brakuje. Wciąż znajdą się tacy, którzy wątpią w istnienie COVID dziewiętnaście, a tymczasem media donoszą o kolejnych zachorowaniach. Choroba nie omija nawet światowych gwiazd. Wczoraj dowiedzieliśmy się, że Cristiano Ronaldo ma koronawirusa. Dziś natomiast do grona zakażonych dołączył Zygmunt Solorz-Żak, miliarder i właściciel grupy Cyfrowy Polsat. Zygmunt Solorz-Żak ma koronawirusa. Informację na ten temat podał portal Polsat News. Rzecznik grupy Polsat zapewnił, że biznesmen przechodzi zakażenie bezobjawowo. Poddał się domowej izolacji i przeszedł na zdalny tryb pracy. Jednocześnie dodano, że wykonane testy na pozostałych członkach rodziny okazały się ujemne. Zygmunt Solorz jest zakażony koronawirusem, czuje się dobrze i przechodzi chorobę bezobjawowo. Pracuje z domu, poinformował Tomasz Matwiejczuk. To niestety nie jedyne informacje o nowych zakażeniach. Portal Wirtualne Media informuje, że również szef sportu w Polsacie, Marian Kmita, jest chory. W jego przypadku nie podano informacji, w jakim jest stanie i z jakim nasileniem przechodzi zakażenie.
Kim jest Zygmunt Solorz-Żak? Zygmunt Solorz-Żak należy do grona najbogatszych ludzi w Polsce. W rankingu magazynu Forbes uplasował się na drugim miejscu z majątkiem w wysokości dwanaście i trzy setne miliarda złotych. Posiada udziały w spółkach z branży mediów, telekomunikacji, energetyki, finansów czy nieruchomości.